Do roboty!
Kończymy markować ARL-a. Będziemy oficjalnie pierwsi w Europie w odznakach biegłości. A więc i Skill już będzie pod nami, a nie ex aequo z nami. Też można powiedzieć, że Skill jest dalej pierwszy, ponieważ... Znaczy jeszcze pierwszy, bo szybciej zmarkował tą ilość czołgów niż ja. Można to tak brać też pod uwagę.
To musiał poczuć.
Ej, nie podpalił się. Ładne. Jak strzelają.
To musiał poczuć.
Strzelają i się nie boją.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Tak jak myślałem, Marta będzie mnie łapać.
To musiał poczuć.
Ma sensu tu stać? Znaczy, nie ma sensu. Może bym zdążył zrobić więcej, zanim zginę. Ale z drugiej strony grille może mnie zone-shotować. W moich HP-kach aktualnych. No, tego Wikeja chcemy strzelić. Piękny jesteś, Wikej.
Weszło jak w masło.
Ja cię jeszcze trafię w garnek.
Przeciwnik oberwał.
Trafię? Chciałem powiedzieć was close, ale to nawet blisko nie było. To było. Milimetr nad.
Weszło jak w masło.
No i fajnie.
Przeciwnik oberwał.
Arto! Idź być Artą gdzie indziej. To jest ten gościu na trollu. A my z trollami nie chcemy zadzierać. Byłem kiedyś w trollach. W sensie taki klan trolla. Odbiliśmy całą Polskę. Prawie. A, spot. Nie. Chwila. A, dalej jestem prawdopodobnie na spocie.
Z której strony chcemy wychylić? Tutaj możemy sobie złamać ładnie drzewo i bić ich za friko. I tak chcemy zrobić. Wydaje mi się to najbardziej rozsądne. Złamiemy sobie te duże drzewa. O! A. Okej. Czyli coś muszą mieć na... No, za 3 przez 4 mnie spotnął. Szkoda, bo nie ma już efektu zaskoczenia na nich, że tu się pojawia. Znaczy, że się pojawię. Nie pojawiłbym się w ogóle. Teraz mogę zrobić coś takiego. Mogę? Nie mogę. Nasi już giną. O, to jest dla mnie większym zagrożeniem, tygrys. To nie trafię żadnego. To się za szybko do mnie zbliża.
To musiał poczuć.
Nie widzę tej bitwy. Tam na dużo czołgów. Aha, jeszcze w działo gościa trafiłem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No to jeszcze oddam dwa, może trzy pociski. Nie, oddam jeden. Pawian, ty retardzie.
Jednego mniej. Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo. To musiał poczuć. Kierowca zginął. Stoimy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ale zważyłem tutaj pestki.
Wynośmy się stąd.
Potem pójdziemy dopiero w inne czołgi. To jeszcze 11 czołgów, tanków. Nie, dużo więcej jeszcze. Nie, Sławkowi nie będę przemawiał do rozsądku. On jest ważnym streamerem.